Dobra, witam was w kolejnym odcinku z GTA Vice City. Jak mogliście w poprzednim odcinku, przygotowywaliśmy się do napadu na bank. Ja jeszcze między odcinkami też się przygotowywałem, między innymi zmieniłem strój. Ubrałem kamizelkę kuloodporną i teraz w efekcie czego mamy większe szanse na przeżycie. Odpalamy misję, po której zajmiemy się misją salonu samochodowego. Będziemy dostarczali tam samochody.
As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made.
<laughs> Tommy, seriously, you gotta consider going into law.
<sighs> What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan. Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now that was a simple plan. Didn't do Russia any favors, huh?
Calm down, all right? With a team like this, it's going to be no problem. We got Cam on safe. Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car.
I don't... <laughs> Aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Somebody like...
Ken, that's right. Ken here, he watches the money for us, and he keeps the drinks on ice.
Sure.
I don't understand what I'm supposed to be doing here.
Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie? We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men.
Dobra, lecimy. Jak już mówiłem, mamy po tej misji, jeśli wykonamy ją w miarę szybko, to zajmiemy się misjami tego salonu samochodowego, kupimy biznes w salonie samochodowym i będziemy tam dostarczali samochody. Konkretnie musimy, a konkretnie by zdobyć
Tommy, Hillary says you have too much room. And look, R2.
byśmy mieli zyski z salonu samochodowego, musimy tylko ukończyć jedną misję taką, w której musimy dostarczać samochody do garażu w tym salonie samochodowym.
Shut up, you two, and get out walk. Yeah, Hillary.
Mamy te wszystkie samochody rozpisane, gdzie one dokładnie są. Zatem nie powinno być całkiem ciężko, jeśli oczywiście zrobimy napad na bank bardzo szybko, w miarę szybko. Nie będziemy marnowali zbytnio czasu, to zajmiemy się salonem samochodowym i ostrzelimy dwa biznesy na jednym odcinku. Dwa pieczenie na...
You had such a rewarding career.
Znaczy, no kurwa wiecie, znacie to przysłowie.
You know how to take
Przysłowie dwa mięsa na jednym ogniu, tak nam się mówi, nie kojarzę dokładnie.
For God's sakes, Phil, stop waving that thing around.
Dobra, hamujemy tutaj. Nie wiem, na czym film tym wywija.
Keep driving around the block, okay?
O czym oni tam mówią, no ale trudno. Bagażnik mu się otworzył. Dobra, jesteśmy gotowi. Oczywiście przechodzimy bez jakiegokolwiek rodzaju rozglądania się na ulicy. Dobra, tu ten dalej bieg dalej w ogóle, co ciekawe.
Okay, guys. Nice and easy, just as we planned.
Tak, mam tutaj rewolwer, który zabija człowieka, zabija cel za jednym podejściem, za jednym strzałem w ogóle.
Nobody move! Everybody up against that wall!
Phil, hold down the fort.
Dobra, Phil ma pilnować wyjścia, my musimy się tam zajmować sejfem.
Got Cam Vault's upstairs.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj zaraz powinni być ci tutaj ochroniarze. Dobra, jeden ostrzelony, jak w CS-ie. Teraz tutaj powinien być drugi. A wiecie, skąd ja to wiem, bo to wcale to nie jest tak, że to jest moje... Wcale to nie jest tak, że to jest moje <laughs> drugie podejście do tego odcinka, to wcale nie jest drugie podejście, bo mi nie wychodziło, zbytnio nie wychodziło w tym poprzednim odcinku. Wcale to nie jest dlatego, wcale to nie jest dlatego, wcale to nie tak, wcale to nie jest moje drugie... Ja muszę się podrapać. Wcale to nie jest moje drugie podejście.
I mean, business.
O, ale reakcja. Ten, Global w CS-ie. Wcale to nie jest moje drugie podejście do tego odcinka. Podejdź tu, Cam Jones, bo zaraz będę musiał wyłączyć grę. Ja pierdolę. Czajcie, żeby ten, jak softlockować grę w taki sposób.
Damn! It's a Flangy 9000.
Ale to już się podszedł.
This could take hours to crack, or 5 minutes if you could find a manager.
I'll go find where he's holed up.
Czajcie, żeby sobie softlockować grę właśnie tym sposobem. Zajebisty sposób, co nie? Ja bym prawie taki sposób uczynił.
Phil, things still sweet?
Everything's real quiet.
You're coming with me.
Dobra, tutaj jest ten kierownik, o tym już wiedziałem.
Okay, just don't shoot.
Wcale nie dlatego, że to jest moje drugie podejście do tego odcinka. Kierownik powinien się za nami teleportować, na tak się oddalimy, zatem nie musimy się za specjalnie obawiać.
I said nobody move!
Jezus Maria, ten prawie by się przytrzasnął winą. Ciekawe, co by się z nim stało w takim wypadku. Okej.
It's on a time lock.
Jesteśmy. Ten dalej, Tommy na niego ten.
Might as well give up now.
Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
Dobra. Już po kilku doświadczeniach oczywiście z tejże zajebistej gry, z akcją tej zajebistej misji,
I told you not to touch that alarm! SWAT team will be here any minute. I could do with some help here, Tommy.
już wiem, że jeśli wyjdziemy z banku, to Cam może sobie umrzeć, ale Phil na pewno już będzie, na pewno musi przeżyć.
Perfect incentive. Corrupt bastard.
Patrol Invest Group tam wiedzieliście jest tu. A pierwsze litery każdego wyrazu?
Okay, we got the SWAT retirement done. Let's get out of here.
Pierwsze litery każdego wyrazu to jest pig. Świnia. Świnia.
They're storming the place! Take cover!
Krycie, dobra. Mam już tutaj bardzo duże doświadczenie z tego odcinka, pierwszego niewydanego odcinka.
Insane!
Okej, tutaj powinien być jeden. W ogóle patrzcie, jeśli schowacie się za tą szybą, to widać, przez to widać ten. To widać mniej więcej, gdzie są ci antyterroryści, bo nie widać tego, mgły. Oj, znaczy tej, jakie mgły? Gazu łzawiącego nie widać. Ej, jeszcze dostajemy! Przecież to miał być ostatni z nich. On troluje gierę. Mamy pistolet maszynowy, zajebiście bierzemy. Teraz K może umrzeć.
Where's Hillary? I'll give him abandonment issues.
Hey, guys!
Mam nadzieję, że chociaż odstrzeli jednego.
Covered!
A nie, nie odstrzeli. Rudy się nie dostał. Dobra. Zajmujemy się czym prędzej tutaj antyterrorką. Teraz zajmujemy się czym prędzej antyterrorką i wsiadamy wszyscy do samochodu. Do taksówki. To mi się podoba, że od razu jednocześnie wsiadli do samochodu. Oj kurwa, ślepa uliczka. Czy widzicie, co ja właśnie żem odwalił? Dobra, ta misja w takim razie już jest od razu do powtórki. Ta misja jest już od razu do powtórki. Ja pierdolę, to jest piąte podejście do tej misji teraz będzie. Ja pierdolę. Odechciała się aż się robić. To też była też jeden z drugich, też był drugi powód, dla którego nie chciałem się totalnie wykonywać tej misji.
A passenger. Wait till I tell the group about this.
Znaczy, dla którego zupełnie mi się nie chciało wykonywać tego klubu tego bez biznesu w klubie Malibu. Pasażerowie się tutaj, jak możecie zobaczyć, przeteleportowali na swoje stałe miejsca. Ora, tym razem już też wiemy, jak mniej więcej wyjechać. Najprawdopodobniej będzie trzeba się przecisnąć przez te...
Hey, shut up, you two, or you can get out and walk.
Kurwa mać, no. A tu ruch uliczny mi znowu ruch uliczny mi przeszkadza, tak jak w wyścigu z Hilarym. Dlaczego to nie jest tak jak w tych... A, no tak, bo przecież ja cały czas wczytuję gry, zapomniałem. A jakbym pewnie zginął, jakbym zginął bez wczytywania gry i bym zaczął nową misję, to możliwe, że ten od razu by mnie przenosiło pod bank. Osobiście w to wątpię, no ale wiecie, o co chodzi. Dobra, zostało nam jeszcze, pewnie obstałem jakieś 15 minut. Kiedy zacząłem nagrywanie? Jakieś chyba 12:10, jak kojarzę. No, nawet nie odpaliłem minutnika. Nie, odpaliłem, dobra, 16 minut. Patrz, gdzie jedziesz, to mi spierdalaj.
Sakes, Bill, stop waving that thing around.
Ja umiem jeździć, wy ewidentnie nie umiecie, skoro to... Serio? Nie zahaczyło ten znacznik? Dobra. Oczywiście tych scenek się nie da pominąć.
Watch around the block, okay?
Okay, Tommy, okay.
Bo trzeba jak najszybciej odstrzelić.
Dobra. I wsiadamy wszyscy po kolei. Zajebiście, wsiadli. Dobra, wsiadli. Jedziemy teraz czym prędzej do Pay and Sprayu. Jeśli oczywiście policja mi zezwoli. A wydaje mi się, że nie zezwoli. Ty, Pay and Spray jest całkiem blisko. Nie! Dobra, dobra, dobra. Ja pierdolę, udało się. Kurwa, już myślałem, że się nie uda, tylko teraz się nie wdupmy w policję. Dobra, przeżyli wszyscy. Bo jest też opcja, że jak już możecie kojarzyć, dlaczego we mnie strzelają. Jak już możecie kojarzyć, ja jak wam mówiłem, Kamu może w tej misji po wyjściu z banku umrzeć, no ale nie, też niekoniecznie musi. No ale że nie zginął, no to to mi się podoba. To mi się podoba, zaliczyliśmy misję niemalże perfekcyjnie, no niestety śmierć Larry'ego jest obowiązkowa. No przecież... A, bo muszę pewnie wjechać tutaj do garażu, no rzeczywiście. 50 tysięcy dolarów. Bogactwo.
Oh, hi there, Mercedes.
O, Mercedes.
A little tense.
Tutaj jeszcze przy okazji jest.
What I tell you, Tommy? What I tell you? Bent swap better watch out when Kent Paul is in town.
Polskent jeszcze tam jest, ja pierdolę.
Man, I got
Kurwa, całe miasto tam jest chyba. 10 minut nam zostało. Biznes w Malibu odblokowany, wątek bankowy zaliczony, 10 tysięcy dolarów dziennie tenże klub powinien nam generować. Drugie podejście zaliczone. Drugie podejście do odcinka zaliczone. Dobra. Strój do napadu. Aha, dostaliśmy od razu gwiazdki poszukiwań. <laughs> No, jakby już nas przed chwilą policja nie goniła. Dobra. Gdzieś powinien być ten, tylko kurwa nie kojarzę gdzie. Odpalamy mapę. Nie, nie nową grę, tylko mapę. Tutaj cofamy się i jedziemy do przodu. I tutaj powinien być ten salon właśnie. Tutaj powinien być, że salon. Właśnie zajebiście wyjechał. Zajebiście, żebym jechał. Czekajcie, bo to się jakoś...
Tommy, I really enjoyed working with you.
Nie.
Had so much fun that you're Raging numb, pal.
Nie, jak to się robi.
Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? Always remember those I served with, and I'm sure I can help you out. You hear?
Nie wiem jak się ten, bo można, bo jest taka sztuczka, jak już mówiłem kiedyś, że... A, jeszcze scenka.
B.J. Smith, and you must be Mr. Vercetti. Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generational wealth.
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Dobra, salon samochodowy kupiony za 50 tysięcy dolarów. Jest niemalże cały zysk z napadu na bank. Dalej mamy zajebistą marynarkę. Dobra, jak już mówiłem, tutaj musimy dostarczyć kilka samochodów. Landstalker, Idaho, Esperanto, Stallion, Rancher i Blista Compact. Wszystkie te pojazdy mam tutaj odnotowane, gdzie one dokładnie powinny się znajdować. Z racji tego, że mam 8 minut na minutniku i na bank nie zdążę wam wszystkiego na bank nie zdążę nagrać wam, jak dojeżdżam na miejsce itp. Itd. To po prostu skorzystam z magii montażu i będę wam tylko mniej więcej, będę wam tylko pokazywał, gdzie się znajdują dane pojazdy. I czy tutaj powinien się znajdować jakiś samochód? Tak mi się wydaje, że tutaj powinien się znajdować jakiś samochód, no ale okej. Zapisujemy na wszelki wypadek. Wszystkie moje koniki nadpiszmy. I okej, no to się widzimy, jak się spotkamy w takim wypadku przy Landstalkerze. Dobra, tutaj jak możecie zobaczyć, znajduje się Landstalker, który znajduje się na północy downtown, na północy ogółem tak, downtown, po zachodniej, na zachodniej wyspie Vice City. Dobra, wsiadamy do niego. No i tak, powinna się po nim odpalić misja, gdzie przejeżdżamy przez punkty kontrolne, ale nie musimy tej misji robić. Wysiadamy z samochodu, wsiadamy i nie odpala się od nowa misja toru testowego, tylko mamy już na własność Landstalkera, którego, nie rozbijmy się, którego jadę odwozić do garażu. Dobra, dojechaliśmy już na miejsce, odwozimy tutaj Landstalkera, pomijmy ten aspekt ten, że mamy gwiazdkę pościgu. Dobra, pierwszy pojazd zaliczony, pojedziemy teraz po Idaho albo po jakiś inny pojazd, w zależności jak on się trafi. Patrzcie, mam bardzo dużo szczęścia, bo właśnie zdobyłem tego Ranchera tuż przy Sunshine Autos. A Rancher powinien być normalnie dostępny w Downtown i Vice Point, ale mi się udało na szczęście go trafić też w Małej Hawanie, niedaleko salonu samochodowego. Dostarczamy. Jeszcze macie tutaj dowód, że to jest Rancher. I jeszcze 4 samochody, lecimy dalej. To ciekawe, właśnie zaczął padać aktualnie deszcz na zewnątrz, ale właśnie tak, na ten moment dostarczamy Idaho do salonu samochodowego. Idaho, który jest spotykany głównie tylko w Małej Hawanie. Tak przynajmniej piszą na wiki, na angielski wiki od GTA. Tutaj macie jeszcze kolejny, macie tutaj też dowód, że to będzie Idaho.
Proszę bardzo, przekreślone. Jeszcze mamy 3 pojazdy. Lecimy dalej szukać. Dobra, jak widzicie, dostarczamy teraz Staliona do garażu. Macie tutaj jeszcze finalnie nawet dowód, że to jest Stallion, którego możecie znaleźć w Małej Hawanie, no i w Downtown. I jeszcze wykonując pewną misję, w której musicie zaliczać poszczególne punkty, jak kojarzę. Tylko nie kojarzę dokładnie nazwy. Może wam w edycji pokażę. O, mamy pasażera. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy teraz kolejny pojazd. Blista Compact, który... Kurde, nie mogę go znaleźć w ogóle. Jeszcze uszy bolą od noszenia tych słuchawek. Macie tutaj też dodatkowo dowód, że to jest Blista Compact. Ja mogę się ten zamknąć. Dobra, a Blista Compact jest do znalezienia w małym Haiti i w małej Hawanie. Zatem jedziemy po ostatni samochód, którym jest Esperanto. Zatem tak, dostarczamy nareszcie ostatni pojazd Esperanto dostarczamy, który jest do znalezienia w małej Hawanie i w małym Haiti. Macie jeszcze dowód, że to jest Esperanto. Wszystkie wozy znalezione. Przynajmniej ta pierwsza lista przewozowa. Mamy jeszcze jakiś nowy pojazd. I wątek samochodowy zaliczony. Pomyliłem się w poprzednim odcinku. Nie musimy odblokowywać 6, możemy przynajmniej 5 odblokować. Lecz przynajmniej 5 to nie wiem, czy to 5 i wystarczy, czy muszę 6 odblokować. Ale mamy już 3 zyski odblokowane, 3 wątki zaliczone. Ja pierdolę, ja to robiłem ponad godzinę. W dodatku jeszcze ulewa mocno pada na zewnątrz, więc nie mogę wyjść na zewnątrz po bułki. Ale w następnym odcinku zajmiemy się najprawdopodobniej tym wątkiem taksiarskim, jak tam się nazywa, tak, taksówkę będziemy robili. Biznes taksówką. O, to jest ukryta paczka, biorę. 4 ze 100, biorę. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Do następnego.